Zostańcie koniecznie z nami, posłuchajcie tej bardzo, bardzo ciekawej, bardzo konkretnej historii Krystiana, który jest z nami. No a więc zaczynajmy. Agnieszka Basałaj, Krystian Maruszewski. Zapraszamy. I ja się bardzo cieszę, że Krystian jest dzisiaj z nami. Naprawdę to jest bardzo ważne tym, czym się podzieli. Ma też już duże doświadczenie, żeby opowiadać swoją historię. Warto też wejść na Facebooka, wpisać Uzależniony i tam dokładnie pod tą nazwą znajduje się blog osobisty Krystiana. Dobrze, Krystianie, zacznijmy. Zacznijmy, czyli tak jak standardowo ja robię w te wtorki z gośćmi, pierwsze wtorki miesiąca, podkreślam to zawsze. No, oddaję tobie po prostu głos. Opowiadaj o swojej historii.
Na początku jest fajnie. Fajnie jest brać, pić, palić. Człowiek jest młody, nie zna świata albo wie tylko tyle, co mu powiedziano. Za moich czasów, no to była połowa lat 90., 95, 96. Miałem te 16 lat. Wtedy po raz pierwszy spróbowałem alkoholu, piwa. Nie pamiętam dokładnie, jak to było. Prawdopodobnie na dyskotece albo w barze. Gdzieś takie wspomnienia mi się zacierają.
Mhm. Dobrze się wtedy czułeś?
Tak.
Wtedy tak.
Wtedy tak, jakby człowiek gdzieś tam wiedział, że alkohol szkodzi zdrowiu i właściwie moja wiedza kończyła się na tym, tak? Nie pal, bo nie urośniesz, alkohol szkodzi zdrowiu, ale też gdzieś z drugiej strony słyszał, mała dawka nie szkodzi, co to za chłopiek, nie wypije, wszystko jest dla ludzi.
Mhm. Mhm.
Nie miałem też takiego obrazu w głowie, jaki mam teraz. Dla mnie osobą uzależnioną, alkoholikiem, narkomanem to była osoba, która gdzieś tam prosi o złotówkę na dworcu, gdzieś w jakimś filmie się zobaczyło bezdomnego, jak leży na ławce.
Mhm.
A to, że ktoś sobie wypije piwo czy zrobi drinka, no to przecież jest normalne, bo wszyscy tak robią, czy prawie wszyscy, tak? Nie widziałem wtedy w tym nic złego. Poza tym byłem młody, chciałem spróbować wszystkiego.
Mhm. Wszystkiego.
I szczerze mówiąc, to zacząłem dość późno, bo kiedy ja na przykład próbowałem marihuany po raz pierwszy, to już większość moich znajomych, kolegów, przyjaciół miała z tym jakieś doświadczenie.
Mhm. Mhm.
Oni już byli w temacie, tak?
Tak. A ty chciałeś w nim być.
Jak to się mówi. A ja chciałem w nim być, no bo jakbym odmówił, to prawdopodobnie zostałbym wyśmiany, oceniony, odrzucony.
Tak.
Nie,
Wygnany, taki ostracyzm społeczny, nie? Byłbyś odrzucony.
tak. Nie mówię, że od wszystkich, ale były takie osoby i wtedy po prostu człowiek chciał też spróbować, nie?
Mm. Mm.
Nie będę też zwalał winy na...
No tak, ale było więcej za niż przeciw, nie?
Oczywiście, że tak.
Mhm. No okej. No i jak było dalej?
Zaczęło się dość niewinnie, tak, bo pierwsze piwo, pierwszy skręt to gdzieś tak raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu, Na dyskotece, w barze. Nie były to jakieś takie ilości zatrważające, bo powiedzmy 2 piwa, 2 buchy i to wystarczyło wtedy. Ja myślę też, że tutaj takim czynnikiem była ta młodość, bo jednak jak jesteśmy młodzi, to mamy taką inną energię. Nie mówię teraz, gdzie mam 44 lata, że mam złą
Mhm. <laughs> Ale mhm.
energię, ale umówmy się, że gdzieś tam każdy tęskni za tą młodością, tak? I jeszcze człowiek na ogół nie jest tak mocno doświadczony przez los, tak?
Mhm.
I gdzieś te 2-3 piwa wystarczyły, żeby dostać tego takiego, dziś wiem, sztucznego haju, tak?
Mhm.
Najgorsze w tym wszystkim było to, że ja nie wiedziałem. Ja nie wiedziałem, że piwo to alkohol, ja nie wiedziałem, że alkohol to narkotyk. Jakby nikt mi tego nie powiedział, że picie raz w tygodniu i teraz prawdopodobnie zostanę narażony na jakieś drwiny albo na atak przez pewną część społeczeństwa.
Mhm. Mhm. No to nieistotne, to nie podlega tu ocenie.
I
Mhm.
niestety stwierdzam, że jest to ogromna część społeczeństwa, no ale to wszystko dlatego, że jest normalizacja w naszym kraju, tak, alkoholu.
Mhm. Tak. Dokładnie, dokładnie.
Ja wtedy nie wiedziałem, że to po prostu jest tak straszne, bo narkotyk, piwo to narkotyk, przecież to jest w sklepie, narkotyk to jakiś proszek, jakaś tabletka, jakaś strzykawka, trzeba coś skruszyć, przypalić.
Mhm. Mhm. Mhm.
Skoro piwo jest takie złe, to dlaczego jest w sklepie, dlaczego się to reklamuje i tak dalej, tak?
No tak. Znani ludzie też reklamują.
Dokładnie, więc po prostu człowiek nie był świadom takich konsekwencji, jakie pojawiają się dopiero sporo, sporo później, tak? Najczęściej po wielu latach, bo gdybym ja po wypiciu 2 piw stracił rodzinę, stracił pracę, stracił pieniądze, dostał depresji, poznał te wszystkie koszmary, z jakim zmagają się osoby uzależnione na całym świecie, no to może wtedy bym dalej nie pił i bym się nie uzależnił, tak?
Mhm. Mhm.
A właśnie najgorszą taką pułapką, najgorsze w ogóle w tym całym uzależnieniu jest to, że nie dostrzeżemy tej granicy. Nie da się tutaj wyczuć. Dowiemy się o tym, że jesteśmy uzależnieni, jak już będzie za późno, jak już staniemy się tą osobą uzależnioną. I właśnie to jest w tym najgorsze.
Mhm.
I również też to, że nawet jak już zdamy sobie sprawę z tego, że coś z nami jest nie tak, że ja za dużo piję, za dużo wciągam, za dużo palę, to też gdzieś tak no, Niby człowiek wie o tym, że to jest złe, ale dalej w to brnie, bo jak po prostu tak się do tego przyzwyczaił, bo to też jest nawyk, jak zmagasz się z czymś złym i sobie wypijesz, przypalisz, wciągniesz, to ten ból twój
Mhm. Mhm. Na ten czas znika.
na ten czas znika, tak?
Mhm.
Na 2 godziny, na 4 godziny, zależy od tego, ile wypijesz, ile weźmiesz, nie?
Mhm. Więc to taki sztuczny substytut, groźny też, nazwijmy to, groźny, sztuczny i po prostu zły nawyk szczęścia. Na chwilę.
Tak, to takie szczęście na kredyt. To jest tak mocno oprocentowane, że osoba uzależniona tak naprawdę będzie miała ranę, bliznę na duszy, na sercu do końca życia. Można przestać pić, przestać brać. U mnie to akurat będzie 10 lat w czystości, z czego jestem bardzo dumny. Odbyłem terapię, chodziłem na meetingi AA, pracowałem nad sobą, poznałem fantastycznych ludzi, siła wyższa bardzo też mi pomogła, włożyłem dużo pracy, praktycznie zmieniłem całe swoje życie, żeby być tutaj, w tym punkcie i teraz o tym mówić, w ogóle, żeby oddychać, prawda?
Żeby swobodnie dobrze żyć.
Tak, aczkolwiek gdzieś jest taki jeden puzzle, którego no tak nie da się do końca dopasować.
Mhm.
Ta przeszłość będzie za nami się ciągnęła.
To ten puzzle?
Tak, nie mówię, że człowiek przeżywa to w kółko, nie może spać po nocach i tak dalej.
Mhm. Ale chodzi tobie teraz o konsekwencje związane z tym?
Tak, ponieważ osoba uzależniona krzywdzi siebie, to na pewno, ale większość ludzi nie wie, że krzywdzi również wszystkich dookoła.
Mhm.
I kiedy się pije i bierze, u mnie to było 17 lat, to też narobiłem trochę bałaganu w życiu. Skrzywdziłem kilka, kilkanaście osób bliższych i dalszych.
Mhm.
I gdzieś ta przeszłość czasami wraca, mimo tego, że ja sobie już dawno wybaczyłem, tak?
Mhm.
Byłem chory. Alkoholizm, narkomania to jest choroba.
Tak.
Człowiek pod wpływem alkoholu robi rzeczy, których nigdy nie zrobiłby na trzeźwo.
Tak.
Mimo odbytej terapii, mimo pomocy wielu ludzi, mimo teraz, mogę powiedzieć, szczęśliwego życia, gdzieś zawsze ta przeszłość wróci.
Mhm.
Co ja zrobiłem, po co ja to zrobiłem i tak dalej, nie? Mogłem zrobić to inaczej.
Mhm. Mhm.
Mam wiele osób ze swojego bliskiego otoczenia, które skrzywdziłem i na przykład nie mogę ich przeprosić, dlatego że one już nie żyją fizycznie.
Mhm. Okej.
Człowiek uzależniony często doznaje śmierci fizycznej, ale rzadko się o tym mówi, że Przeżywa śmierć duchową. Co to znaczy? Chodzi, oddycha, je, pije, funkcjonuje, pracuje, ma rodzinę, ale gdy wlewa w siebie truciznę, jaką jest zdecydowanie alkohol, zabija w sobie taką cząstkę odpowiedzialną za szczęście.
Mhm.
Piwo jest silnym narkotykiem ze względu na zawarty tam etanol, który występuje w każdym alkoholu, tak? Mówi się, że mała dawka nie szkodzi. W tym przypadku szkodzi. Jest już od wielu lat udowodnione, że nawet najmniejsza dawka alkoholu może spowodować raka. Alkohol jest w tej samej grupie, w której znajduje się azbest i promieniowanie. Ludzie o tym nie wiedzą.
No proszę.
Człowiek wychodzi w piątek, bo jest weekend, pije kilka piw, w sobotę rano wsiada za kierownicę, bo na alkomacie prawdopodobnie pokaże mu 0,0, ale tak naprawdę on w środku jest dalej pijany.
Mhm. Mhm.
O tym się nie mówi, bo no,
Dobrze, że ty to mówisz, Krystian. Dobrze, że jesteś i dobrze, że dzisiaj mówisz o tych wszystkich rzeczach. Tak, popij sobie śmiało wody. Zobacz, jakie to jest ważne, co mówisz. Że tak naprawdę w momencie, kiedy nie mamy tych połączeń właściwych w tym mózgu, kiedy one są tak naprawdę przez ten alkohol wypalane, zabijane, to zabija się też miłość do siebie, do drugiego człowieka, pasji. To nie są mrzonki, to nie jest fanaberia. To się naprawdę dzieje.
od picia piwa można przestać siebie kochać. To jest coś okropnego. Pamiętam, jak byłem młody, miałem te kilkanaście lat, miałem różne marzenia niespełnione do dzisiaj. Jestem święcie przekonany, że to alkohol zabrał mi te marzenia.
Mhm.
Gdybym nie pił, prawdopodobnie byłbym zupełnie w innym miejscu, tak? Ale nie chcę tutaj gdybać. Myślę, że na taką solidną uwagę zasługuje jeszcze fakt, że osoba uzależniona krzywdzi oczywiście siebie, ale przede wszystkim swoich bliskich.
Mhm.
Jeśli pijesz, to krzywdzisz osobę, z którą mieszkasz, z którą pracujesz, z którą jesteś w jakiejś relacji. Jeśli jesteś rodzicem, to narażasz swoje dziecko praktycznie w 100% na cierpienie. Twoje dziecko będzie miało gorzej, będzie miało traumy. Jeśli ty pijesz, to pamiętaj, że stawiasz zawsze alkohol na pierwszym miejscu. Mówi się, że ja piję, ale przecież moje dziecko wszystko ma, ma prezenty i tak dalej, nie? Twoje dziecko nie będzie pamiętało za kilkanaście, za kilkadziesiąt lat prezentów, tylko będzie pamiętało ciebie na kacu, jak nie chciałeś wyjść z nim na spacer.
No tak, bo najważniejsze, co zapamiętujemy z dzieciństwa, to nie są rzeczy, to nie są rzeczy materialne, Ale to są relacje i tak jak i zresztą nie tylko w dzieciństwie, ale też w całym przebiegu naszego życia. Te relacje i to, co dajemy, to, co bierzemy jako ludzie od siebie wzajemnie. Zdobyć porcję to plan numer 1, a reszta przy okazji, czyli rodzina, przyjaciele, praca, pasje. To właściwie przed chwilą o tym powiedziałeś. Obsesja picia, zapasy. Powiedz coś na ten temat. Jak to zapasy?
To jest coś okropnego. Są różne, różne formy alkoholizmu. Alkoholikiem jesteś oczywiście wtedy, kiedy pijesz codziennie, tracisz pracę, bliskich, kończysz pod mostem. To też jest oczywiście forma alkoholizmu.
Mhm.
Najbardziej jakby taka znana, powszechna, aczkolwiek takich alkoholików jest najmniej, bo to jest około 4%.
Znana, powszechna? Okej.
Czyli 96% to są osoby, z którymi mamy do czynienia na co dzień. To jest pani na kasie, to jest pan policjant, pan polityk. To są osoby tak zwane wysoko funkcjonujące albo średnio funkcjonujące, tak?
Tak. Mhm.
Mam pracę, mam rodzinę, dobrze zarabiam, zakładam zegarek za 100 tysięcy na rękę, ale wieczorem, kiedy kończę pracę, muszą być te dwa drinki. Muszą być.
Mhm. Przed snem.
Jakby tak, bo inaczej nie zasnę, bo mnie to relaksuje i tak dalej, i tak dalej. I to jest tak znormalizowane w naszym kraju, że ta osoba pijąca te dwa drinki, to ona nawet sobie nie zdaje, że to jest uzależnienie.
Tak, to prawda. Tak.
Ona sobie zda z tego sprawę za ileś tam lat, kiedy będzie już po prostu za późno. Ja byłem na terapii właśnie też z osobą, która piła tylko dwa drinki. Dla tej osoby to był problem, bo dla większości nie jest, bo właśnie powie, co z tego, że ja piję dwa drinki, skoro jestem bogaty, mam rodzinę, ogarniam, tak, ogarniam wszystko i tak dalej, nie?
Tak.
No to ja chciałem powiedzieć tutaj tylko, że to, że masz pieniądze, rodzinę i pracę, to nie znaczy, że musisz ćpać narkotyk w płynie, bo alkohol jest narkotykiem.
Mhm. Mhm.
Najgorszym, gorszym od heroiny.
Mhm.
Zapytasz dlaczego? Dlatego, że alkohol krzywdzi najwięcej ludzi w naszym kraju.
Mhm.
Oficjalne statystyki mówią nawet o 12 milionach.
Mhm.
Aczkolwiek ja bym dał trochę wyżej. Ja bym sugerował, że to jest więcej, ponieważ nie wszyscy się do tego przyznają, tak?
Tak, i też warto jest spojrzeć na to, że tak naprawdę z roku na rok, kiedy patrzy się na sprzedaż alkoholu, ona cały czas rośnie. Mimo podwyżek cen, tego, że bardzo wiele ludzi narzeka, że za mało zarabia, z roku na rok wyższe są statystyki sprzedaży alkoholu.
Tak, gdzie Alkohol w porównaniu do innych produktów tak naprawdę zbyt mocno nie drożeje.
Mhm.
Jest dostępny tak naprawdę dla każdej finansowo gałęzi społecznej.
Tak.
Osoba z minimalnym zarobkiem zawsze gdzieś znajdzie te kilkadziesiąt złotych, żeby kolokwialnie mówiąc się nawalić.
Mówisz o tej niszy społecznej, o ludziach, tym 4% ludzi, którzy trafiają pod tak zwany rynsztok, których widzimy, którzy stoją pod supermarketami, którzy proszą nas o 5 złotych. Jest też coś takiego jak wysoko i średnio funkcjonujący alkoholicy, czyli ludzie, którzy mają tak naprawdę wszystko, ale gdyby im zabrać z baryku whisky, poczuliby, że im czegoś brakuje. No właśnie, to też jest alkoholizm i warto jest o tym mówić. Ważne to jest, co mówisz bardzo, Krystian. Zastanówmy się, kiedy następnym razem zechcemy sięgnąć po alkohol, narkotyki. Czy warto? A myślę, że też jest warto się zastanowić nad tym, że kiedy brakuje nam już tego, to że mamy problem.
Tak, i ten problem w moim przypadku, pijąc alkohol, straciłem kilka bliskich osób, relacji, przyjaciół, miłość.
Relacji.
Pamiętam kiedyś pewna bardzo bliska mi osoba zauważyła mój problem i próbowała mi pomóc tak jak umiała na swój sposób.
Jasne.
Powiedziała do mnie takie słowa, które pamiętam do dzisiaj. To był początek tego wieku, 2001 bodajże rok. Już miałem wtedy poważny problem i poprosiła mnie: Krystian, czy ty byś nie mógł przez jedną sobotę nie pić? Spróbowałem. Udało mi się nawet chyba przez cały weekend nie pić, ale czułem się źle, taki nerwowy, czegoś mi brakowało, tak niby wszystko fajnie, miałem piękną dziewczynę, wspaniałych kolegów, miałem swój sport, swoją koszykówkę.
Mhm. Mhm. Tak.
Jakby tak wszystko było dobrze, ale tak czułem taki dyskomfort. Inni piją, a ja nie piję.
Okej, bo obracałeś się też w tym takim towarzystwie pijącym, gdzie to było normą, prawda?
Dlaczego? Tak.
Ale zobacz, kochałeś tę osobę, skoro jakby, to też warto jest zaznaczyć, że bardzo kochałeś tę osobę, być może nadal kochasz, chodzi o to, że posłuchałeś. Ale zobacz, co się dzieje, nie? Że ty mówisz, jakie są tego skutki. Nerwy, nerwowość, brak czegoś intensywnie i już wiedziałeś czego, prawda? Że tego alkoholu.
Tak, serdecznie zapraszam do przetestowania. Jeśli uważasz, że picie co weekend kilku piw nie jest problemem, to nie pij przez jeden weekend i zaobserwuj sam, sama, jak będziesz z tym się czuł, czuła.
Świetna rada, świetna.
Jeśli poczujesz taki dyskomfort, że coś nie pasuje, coś ten, to wiedz o tym, że masz poważny problem. Ja też taki problem Miałem, który u mnie mocno narastał, bo zaczynałem co prawda od tych kilku piw w ciągu weekendu, ale u mnie to szybko przerodziło się w taką obsesję.
Mhm. Mhm.
W pewnym momencie ja nie wyobrażałem sobie, żeby wyjść na imprezę i nie mieć zapasu na drugi, a nawet na trzeci dzień. U mnie dochodziło do takich sytuacji, że jak byłem zaproszony na Sylwestra do takiego towarzystwa, w którym zbyt dużo się nie piło, to na przykład mnie osobiście drażniło i denerwowało, że wódka była polewana w zbyt małe kieliszki, kolejki były zbyt rzadko podawane na stół.
Okej. Mhm. Czyli jakby, rozumiem, czyli w tamtym momencie życia impreza jakakolwiek, nawet z najlepszymi ludźmi, w najlepszych relacjach, w najładniejszej sali bankietowej, w najlepszych w ogóle okolicznościach przyrody, wszystko co lubisz, co kochasz, wszystko w twoich ulubionych kolorach, ale bez alkoholu, lipa, tak?
Tak, doszło dosłownie do takich sytuacji, że dzień bez alkoholu był dniem straconym. Jeśli ja nie miałem swojej porcji, a te porcje były coraz większe, coraz częstsze, no to dla mnie to był koszmar.
Mhm.
To już nie był dzień. Nie liczyło się, że miałem swoją ukochaną osobę, przyjaciela, że miałem swoją koszykówkę, jakieś mecze, cokolwiek, wyjazdy, szkołę.
Tak.
Nic, co kojarzy nam się z czymś dobrym, fajnym, takie nie było bez alkoholu.
Okej, musiał to być. To był numer 1.
I tak, i to jest okropne. Ja wrócę jeszcze do tamtego Sylwestra, bo kiedy były te porcje podawane w takich małych dawkach dla mnie, to ja po prostu wstałem od stołu, wziąłem butelkę wódki, schowałem się do łazienki i zacząłem pić tą wódkę z gwinta, bo ja już nie mogłem się doczekać tego takiego strzału, nie?
Tak. Mhm. Mhm. Okej.
Dla mnie to było zbyt wolno.
Mhm.
Ich tempem ja bym musiał tam siedzieć chyba z 9 godzin, żeby się napić, a ja chciałem już, bo ja już przyszłem na tego Sylwestra na mocnym kacu. Sklepy były pozamykane. Nie zdążyłem sobie kupić, nie zdążyłem sobie zrobić zapasu. W tamtym dniu robiłem okropne rzeczy.
Okej.
Po wyjściu też z imprezy zabierałem alkohol, bo wiedziałem, że nie mam niczego w domu. Pamiętam też taką sytuację, zbliżały się święta, było 4 dni do świąt Bożego Narodzenia. W tamtym czasie te święta nie kojarzyły mi się z narodzeniem, tylko po prostu z taką legalną sytuacją do wypicia.
Mhm.
W tamtym czasie nikt by nie był na mnie zły, że sobie piję, mogę legalnie wypić, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc robiłem sobie zapasy.
Tak.
Już wtedy wiedziałem, że te święta w większości spędzę sam. Nakupiłem cały plecak wódki, cały plecak piwa. Nie pamiętam, ile tego było dokładnie, ale to była naprawdę zabójcza dawka jak na jedną osobę. Takiej osobie nieuzależnionej prawdopodobnie starczyłoby to na pół roku albo jeszcze dłużej. Ja to wszystko wypiłem w 2 dni przed świętami. Ciągle było mi mało. Ta obsesja picia, która pogrąża większość osób uzależnionych, po prostu umierają przez tą obsesję picia.
Mm. Tak.
Dla mnie paradoksalnie była takim ratunkiem, ponieważ jednym z takich punktów zwrotnych w moim życiu było zrozumienie, że ile ja bym nie miał, to dla mnie będzie mało. Co z tego, że ja mam w domu 10 litrów wódki? Co z tego, skoro ja wiedziałem, że ta dawka w pewnym momencie się skończy i to będzie mało, nie?
Tak. Tak.
I to mnie jakby uratowało, że co z tego, że ja tyle mam, jak przecież to za mało.
To za mało. Czy wylądowałeś na sorze kiedykolwiek w związku z piciem, narkotykami?
Nie, ale wylądowałem na chodniku z padaczką alkoholową.
Czy byłeś bliski śmierci?
Wiele razy.
Kto cię wtedy ratował?
Na pewno Bóg, ale też osoby bliskie bądź sam. Ja podejrzewam, że jeszcze 2-3 tygodnie i po prostu bym umarł. Czułem śmierć na plecach.
Mhm, tak, i to jest też ważne, co wcześniej powiedziałeś, że nigdy nie ma wystarczającej dawki, że to już było na zasadzie tych zapasów, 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 ale picia, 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 coraz większego picia, coraz większego picia. Organizm się uodparniał. 3 piwa to było nic, 6 piw to było nic. Ile musiałeś wypić, żeby być pijanym? W ostatniej fazie.
Z takich zapamiętanych rekordów, bo to nie da tak się tutaj jakiejś dawki dokładnej przytoczyć, no to tak myślę, że 2 butelki wódki, czyli litr alkoholu 40%, 8 piw, skręty, kilka ścieżek amfetaminy.
Tak. Tak.
Dla alkoholika ocean to za mało, kieliszek to za dużo. Jeśli raz już się człowiek uzależni i wyjdzie z tego bagna, to nie ma powrotu do picia kontrolowanego. Koniec i kropka. Nie możesz nawet kropli, bo wrócisz po pewnym czasie z powrotem do tego, co było.
Jasne. Powiedz mi, jak udało się tobie wyjść z nałogu? Gdzie był ten moment kluczowy, taki, że powiedziałeś nie, już nie będę tego robić?
Na pewno było to
Bo to jest niesamowite, Krystian, że ty z tego wyszedłeś.
osoby, z którymi piłem 10 lat temu, robiły nawet zakłady. Zakładali się fizycznie o wódkę, o pieniądze, że ja nie wytrzymam tygodnia. Jak wytrzymałem tydzień, dobra, nie wytrzyma miesiąca.
Aha.
Dopiero gdzieś po 2 latach odpuścili. Na pewno takim kluczowym momentem było właśnie zrozumienie, że żadna ilość mnie już nie zadowoli. Ten strach przed brakiem zapasów spowodował to, że tak się trochę ocknąłem. Oczywiście też upadki na dno, odejście rodziny, wyrzucenie z pracy dyscyplinarne, odwrócenie się prawdziwych przyjaciół, nie kolegów od butelki, tylko prawdziwych przyjaciół, totalne bankructwo, zadłużenie do tego stopnia, że złoty 50 to był duży pieniądz. Na pewno też takim kluczowym momentem było spojrzenie w lustro w wieku 35 lat i nierozpoznanie człowieka w odbiciu. Wyglądałem bardzo źle, a co gorsza, nie wiedziałem już, kim jestem. Jakby masz 35 lat, patrzysz w lustro i uświadamiasz sobie, że prawie 20 lat przepiłeś, przećpałeś, przegrałeś tak naprawdę.
Właśnie.
To jest koszmar, w który można wejść i wszystko zaczyna się od jednego piwa.
Tak, wszystko się zawsze zaczyna od pierwszego kroku. No dokładnie. Dziękuję ci bardzo, Krystian, za to. Za chwilę jeszcze przeczytasz nam swój wiersz, a ja chciałabym powiedzieć o Krystianie, że prowadzi warsztaty profilaktyczne dla dzieci i młodzieży w szkołach, świetlicach na terenie całego kraju. Opowiada im prawdę na temat picia i brania. Bez ogródek. Buduje świadomość, której tak bardzo brakuje wśród młodych ludzi, ale też i nas, dorosłych. Profilaktyka jest najważniejsza, bo lepiej zapobiegać niż umierać. Krystian, powiedz swój wiersz.
Bez względu na powód twojego cierpienia, alkohol czy narkotyk nie przyniesie ukojenia. Zapomnisz na chwilę, przytłumisz emocje, koszmary powrócą niczym upiory nocne. To daje ci frajdę tylko na moment, w końcu polegniesz, jak Damien z filmu Omen. Na początku śmiech, zabawa i fan, po jakimś czasie zostaniesz całkiem sam. Skończy się hajs, odejdą znajomi, wcześniej czy później naprawdę zaboli. Nie daj się nabrać najstarszej sztuczce świata. Posłuchaj swej siostry, posłuchaj i brata. Oszustwo wagi ciężkiej, za 2 godziny haju, blokada na lata. I zapomnij o raju. Tak działa diabeł, obiecuje ci złoto, a gdy tylko spróbujesz, dostaniesz gówno i błoto. Pamiętaj, młodzieńcze, narkotyk uśmierca marzenia, alkohol zabija duszę.
Dzięki bardzo, Krystian, za twoją całą historię, za wiersz, za to wszystko. Widzę dużo tych emocji. Szkoda, że my nie możemy tego też zwizualizować, wiecie, bo to jest piękne. I ja tak bardzo cieszę się z tej audycji, tak bardzo cieszę się z moich gości, bo to są wspaniali ludzie, którzy po prostu porzucili zło, a idą w dobrym kierunku. Porzucili wszystko, co jest destrukcyjne dla nich samych, którzy są świadomi siebie, którzy żyją teraz po prostu tylko lepiej. To jest niesamowite i takiego życia życzymy nam wszystkim, nie, Krystian?
Tak, pamiętaj, że wszystko, co najcenniejsze, masz już w sobie. Masz w sobie światło, które jest odpowiedzialne za wszystko, czego potrzebujesz. Nie pij, bo alkohol zgasi twoje światło.